Ale śliczny, ośnieżony cyprysik. Jaki fajny. 7,99. Ekstra, co? Z taką choineczką? Nie, to jest gwiazdka. Albo z choineczką. Mega, mega fajnie. Ale nie po to przyjechałam. <laughs> Przyjechałam po donicę. Po osłonkę. Właśnie tam, także wskakuj do koszyka. Golterieczek. <laughs> Nawet zapamiętałam nazwę tego kwiata, tak mi się spodobał. A co to w ogóle tutaj jest? To też takie osłonki doniczki. Ale fajne. Zobaczcie. Mega. Jestem w Lidlu. I tak sobie zobaczymy, czy coś nowego przybyło. Jeszcze szare. Świetne są te osłonki. Ale jaka to jest cena tego? Nie widzę, ale mega. Zobaczcie. Świetne, świetne. O, jeszcze przybyły takie choineczki. A to jest ośnieżony cyprysik, dziewczyno. 7,99. Ja nie wytrzymam. <laughs> A to nie wiem, jak to się nazywa. Ja, wybaczcie. No cóż. Tak się nazywa, ja nie mam okularów. Jak wiecie, albo doczytaliście, to piszcie w komentarzu. Ja nie wytrzymam. No to białe, białe, no. To też białe. Dobra, idziemy na koszyczki, co? Zobaczymy. Ale gwiazdy betlejemskie. Ja, jaki wybór. 9,95, 70% taniej. Trzeci produkt. To kiedy to jest? Od czwartku 1 grudnia do soboty 3 grudnia. Który jest dzisiaj? Dzisiaj jest 6 Mikołaj. Ach. No, troszeczkę większa, 9,95. Ale co, to tylko do soboty, czy faktycznie? No nie wiem, czy może od tej ceny 70% było w sobotę, a teraz normalnie 9,95 chyba. No nie wiem, nie wiem. Ale jest czerwona i różowa, a jeszcze żółta. Ale wybór fajny. <laughs> Dobra, idziemy. Jak nie macie jeszcze zabawek, prezentów na Mikołaja, dzisiaj Mikołaj, to są fajne promki w Lidlu. Jakiś samochodzik 34,95, to są te super ceny, te czerwone, nie? Drewniana kolejka, zestaw ciastoliny na promce minus 20%. Płacząca laleczka. Ach, pokazywałam je ostatnio, ale tu ich nie widzę. Na poprzednim przeglądzie, także wróćcie sobie. O, tu jakieś książki w ogóle. Jakieś książeczki. Książki 27,99 dla dzieciaczków. Okej. Także piszcie, Mikołaj był? Nie był? A cóż tutaj? Jakiś koń na biegunach? Nie, to jest toaletka. Okej, ile toaletka? 299, super cena, więc pewnie jakaś okazja. Dobra, idziemy na coś dla nas, co?
Dobra, jakaś sukienka z dzianiny. 69,90 damska. Zobaczcie. O. Z taką kieszonką. W takim kolorze i w szarym. Aż by się chciało to rozłożyć. Co? Może tak tylko trochę rozłożę? A nie, to jest sweter, to nie jest sukienka. To jest sukienka? Może jest sukienka taka minióweczka. Chyba że to jest w zależności od rozmiaru, nie? Tu jest podgląd, ja nie widzę. Dobra. Koszula flanelowa 49, 5 dyszek. Ale już kiedyś pokazywałam, no nie? O, wróciły te kurteczki pikowane dla dzieciaczków. Teraz minus 50%, 29,95. O ja. Zobaczcie, jak mega tanio. Ostatnio, no dwa przeglądy wcześniej przed Lidlu pokazywałam. Mówię o przeglądzie z Lidla oczywiście. I bardzo się podobały te kurteczki. No to teraz jest mega ekstra promka. Tu jakieś skarpety się zawieruszyła. <laughs> Fajne. Jest jeszcze jakiś kardigan damski. 47,90, minus 20%. Teraz sobie go zobaczymy, co? Rozmiar L 44 na 46. Tak się prezentuje. W dotyku nawet fajny. Dobra, jest rozłożony, więc sobie go tak tylko trochę podejrzymy, co? O, tak się prezentuje. Dobra, nie będę go rozkładać. Później go nie złożę. Ale cena mega. Okej. Tu jakieś golfiki, takie z zameczkiem. 49,90 od S do L. Aha, to są w ogóle rozmiary podane. Więc te kardigany. A nie ma rozmiarów, dobra. W kolorze szarym, białym i czarnym. Okej. A jeszcze taki zielony tam jest. Nie, czarny to jest, dobra. Jakieś skarpetki. A to jest... Nie, to są damskie, takie malutkie? 14,98. Dżinsy modelujące na promce minus 20%, 35,99 w takiej gumie. Ale przybyło rzeczy do Lidla. Coś takiego. I czarne jeszcze widzę, tak? Tak. Okej. A jak to rozmiarowo? Nie ma tutaj rozmiarów. Ale tak się prezentują. To akurat jest eseczka. Ale jest też L-ka. Czyli pełna rozmiarówka zapewne. Nie wiem, czy to do rozmiaru XL jest w Lidlu? Jak wiecie, to piszcie. Jeans, nie. Jeansy damskie, tak, 4 dyszki. 42 rozmiar. Taki kolorek i taki jaśniutki jeszcze. Okej.
Tutaj jeszcze co to jest? To też są jakieś leginsy. A, proszę bardzo, już, już, oczywiście. Dobra, wróciłam, musiałam odejść, bo pani maszyną przejeżdżała. Tu są jakieś w ogóle takie eleganckie spodnie, zobaczcie. Ile one? 35 zł? Nie wiem. Ale o, z kieszonkami. To jest akurat rozmiar 38. W takim kolorze i jeszcze czarne. Ale nie widzę ceny. A to co to jest? Rajstopy po prostu. Okej. Ale fajne rzeczy, co? Tu jakaś sukienka w ogóle. Rozmiar 40 na 42, taka emeczka. Z takim zdobieniem. I ta sukienka? Nie ma ceny. Także nie podam. No i fajnie, warto było przyjechać. Dobra, jeszcze. Czy to jest jakaś świąteczna koszulka? Zobaczymy sobie. No, <laughs> to jest koszulka kibica. Dwie dyszki. Dobra, idziemy dalej. No i kosz z mega promkami. To są te ostatnie sztuki w Lidlu. Mega, mega tanio można sobie ogarnąć. To jest chyba minus 50% wszystko. Ale jakieś spodnie to są od piżamy? Taka krateczka? Chyba tak. Koszula. O, ta sukienka tutaj była. Zobaczcie, rozmiar XS. Ale to chyba nie, troszeczkę tamta była troszeczkę inna. Wysuń się, dziewczyna. Jejku, jest wcześnie rano, słuchajcie. Także jeszcze się nie... O, ta kiecka to chyba tutaj jest, nie wiem. Czwarty przegląd, ją widzę tą koszulę. <laughs> Jakoś tak. Jeszcze coś takiego, wszystko minus 50%, jakieś dżinsy. Przeglądacie te kosze? Ostatnie sztuki, mega okazja. O, jakie duże dżinsy. Co to jest za rozmiar? Tak wam zbliżę, bo ja nie widzę. No i jakaś... A nie, to też są spodnie. Co to są za spodnie? To są spodnie od piżamy? Zobaczcie. Taka krateczka i taka czerwona. Dwie ostatnie sztuki. Ach, chciałam wózek, a wózek już pojechał do kasy. No jeszcze chwilę na pościelach i muszę uciekać, bo obowiązki czekają. Ale to akurat pokazywałam. Tu jest jakaś nowa pościel. Jakiś nowy wzór. Świąteczna z reniferem, z serduszkiem. I ona 89,90, 160 na 200. Prześcieradła. I to jest cena? 44,99. O, a to co są? Jakiś zestaw miarek kuchennych. I cała dyszka. Okej. O, zobaczcie, jakie fajne foremki. Zestaw foremek lub pieczątek 17,99. Albo takie pieczątki. Ale fajne. O, jaki zegar w ogóle. O, i to, i to, i to. <laughs> Teraz dochodziło i tylko. O, jakie fajne, jakie fajne. 49 zł. Zegar z oświetleniem minus 38% teraz. 79. Co myślicie o tym zegarze?
Jeszcze widzę fajne sztućce. Zestaw sztućców 89,90. Podobne w Pepco było, no nie? Złote. Tutaj jest taki złoty, tutaj miedziany i srebrny. Okej. Jeszcze ostrzałka do noży. 24,99. Dobra, i co? Chciałoby się zostać dłużej, ale muszę uciekać. Formy do pieczenia 19,99. Zobaczcie, jaki wysyp w ogóle. Różne, różne. Różne, różne. A to co? Ozdobne pudełko. O ja, zobaczcie. Dobra, musimy je wyjąć. Śliczne. 34,99. Albo zestaw dwóch talerzy, czyli tutaj są albo te ozdobne pudełka, albo zestaw talerzy. Tutaj wam tylko tak pokażę. Świetne, co? Tarka, niecałe dwie dyszki, wyciskarka do ziemniaków, ale nie mam ceny. Dobra, kończymy. Dzięki, że byliście, do następnego. Cześć. Już przy kasach. Zobaczcie, jakie kilogramowe pierniki. I one 14,99. A jeszcze są jakieś czekoladzie. 11,99, ale ich nie widzę. Dobra, zabierzemy sobie jeszcze gazetkę, co? To jest jakiś nowy katalog od poniedziałku 12 grudnia do 18. O, czyli mega ekstra świeża oferta. Także sobie przejrzymy w samochodzie, co? Dobra.